Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak mieć command blocka bez komendy. Klikacie sobie w ten tutaj taki ołóweczek, to tylko działa na Bedrock Edition jak coś. I klika, i, i musicie mieć moda. Ym, moda, moda, który jest, powinien, o, tego moda. Yy, czekajcie, to jest tego moda yy, i tak samo tutaj. Okej. No i tak, yy, żeby i yy, co, to żeby go pobrać, wystarczy, słuchajcie, że kliknie, że zainstalowujecie sobie taką aplikację i tam pobierzecie tego moda. Yy, no, yy, przejdźmy do rzeczy. Yy, bez cięcia, żeby nie było. Yy, dobra, yy, klikamy tutaj. A jak myślicie, że to scam, to, pomy, to, pomy, to sami sprawdźcie. A jak nie macie, to zainstalujcie. Klikamy oczywiście mm, tutaj są mody, dobra, klikamy graj i nam się robi świat. Dobra. Przed tym zostawcie łapkę i, łap, łapkę i suba. No i no. A poczekajcie, bo czegoś nie włączyłem. Albo jednak nie, będzie wszystko zrobione tak jakby by, będzie powinno, tylko sprawdzę, czy da się skraftować na tej wersji. Ja tylko coś sprawdzę, widzowie, ok? Dobra, tylko coś sprawdziłem i ok. I widzowie, żeby to skraftować, potrzebujecie tego, że sztabek żelaza, cztery muszą być. Tego, tego czegoś też musi być cztery. Jedna gwiazda i crafting. I postawiacie crafting byle jakim miejscu. Klikacie sobie w niego. No i żeby to zrobić, musicie tutaj takie cztery położyć. Cztery, zobaczcie. I tutaj też cztery. I na końcu gwiazda. No i macie. I możecie mieć nieskończoność tych, tych command bloków. I można sobie je ten regenerować. Fajnie, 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 fajnie.
No chyba, że nie chcecie, to y, możecie, mm, możecie, y, że y, pokażę wam na szybko, jaka jest komenda. Y, wpisujecie gi, give mm, małpa P i tutaj wpisujecie mm, command block i to jest ta komenda. Ja sobie to zapiszę. Albo nie, <laughs> nie da się poza tym zapisać na Minecrafcie tym. No, nie da się. Dobra. I taka jest ogólnie komenda i możecie sobie wpisać, nie wiem, dwa. I mi się to zestakowało z tymi tutaj, więc no. Dostałem nawet powiadomienie, że dwa. No i to jest ta komenda. O ja, ale to fajne rzeczy są. Zmienię sobie wszystko. Zrobię tutaj. Mm. A to jest nawet podpowiedzi. Ja sobie to przeczytam. Dobra, mam taki pomysł. Wpiszemy sobie wszystko to, co tu jest, czyli małpa S, gdzie jest S, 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 mał, małpa P i małpa R. Dobra. Y, I małpa, ma, nie, hasz, małpa A, nie, nie, to już pisałem. I nie, R, R. Jest już R. A, dobra. Dobrze, dobrze. Dobra, i, i E, dobra. Małpa. <laughs> Z, i małpa F. Dobra. Nazwiemy to małpa, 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 małpa. Du, du, du. <laughs> Na dziun. <laughs> Co ja piszę w ogóle? Forsa. Czemu nie mogę? A, bo tu muszę mieć forsę. Forsa. Co to jest za krówka? To jest tyle ciekawych rzeczy, że ja nie mogę. Dobra, nazwaliśmy. Zróbmy powtarzający. I zróbmy dobrze, dobrze. Plus, plus, dobra. I to zrobimy. I teraz damy, który to, a to, to ten. <laughs> Dobra, i zrobimy dźwignię i zobaczymy, co się...
Ja mam taką... Ty, dobra, dobra. Y, i, bo... I mam dwie komendy. Mam dwie komendy do przetestowania, widzowie. Y, no. Pierwsza to ta. <laughs> Ciekawe, co się stanie. Ja, ja, ja jestem ciekawy mega. Pyk. Nic się nie stało. Dobra. Kolejna komenda to zrobimy sobie tak. O nie, nie, nie chciałem postawić. Zrobimy sobie to, powtarzający. I zrobimy sobie i zrobimy coś takiego, że wpiszemy tą komendę, czyli give ym, małpa P, ym, a w sumie E. Nie będzie E. I y, ten, i command block. I damy jeden. Dobra, myślę, że to zadziała. Myślę... Dobra, okej, jest. I sprawdzamy, co się widzowie stanie. Ja myślę, że coś ciekawego. Okej. Nic się nie dzieje? Tego... O mi... O... Nic się nie stało chyba, co? Nie, no nic się nie stało. A wiecie co, skoro zachodzi słońce, to już się ze, z, z wami pożegnam. Pa, pa.